Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj do Pepco, wyjątkowo na przegląd akcesoriów do kuchni, do domu i takich bardzo przydatnych gadżetów, do łazienki. E, ogólnie wszystkich rzeczy, które naprawdę bardzo Wam się przydadzą. Zaczniemy od talerzy, które w Pepco pojawiły się nowe i naprawdę są bardzo fajnej jakości. Cena tego dużego talerza to dwadzieścia złotych. Tutaj natomiast mamy takie mniejsze półmiski, które kosztują piętnaście złotych, ale słuchajcie, jakość wykonania i kolor i to, że one wyglądają, jakby drobno były posypane maczkiem, naprawdę przepięknie się prezentuje. Ten kosztuje piętnaście złotych. Oczywiście z tej samej kolekcji dostaniecie też całe zestawy, czyli na przykład kubki w kolorze czarnym za dwanaście złotych, ale ja zdecydowanie bardziej polecam Wam jednak te beżowe. No i genialne noże. Mówcie co chcecie, ale te noże są najlepsze, są bardzo ostre i cena tych noży to trzydzieści złotych za komplet czterech sztuk. Tuż obok pojawiły się takie ręczniki kuchenne za czterdzieści złotych, ale co ciekawe, wykonane są w stu procentach z bawełny, a to naprawdę rzadkość. No i bardzo dobrej jakości patelnie. Tutaj na przykład mamy do naleśników o średnicy dwudziestu pięciu centymetrów za sześćdziesiąt złotych, więc słuchajcie, to naprawdę jest okazja, jeżeli chodzi o te patelnie. Tutaj mamy natomiast większą o średnicy dwudziestu ośmiu centymetrów w cenie siedemdziesięciu złotych. No dobra, to lecimy teraz dalej. Co ja tutaj Wam jeszcze muszę pokazać z takich gadżetów kuchennych? Bardzo fajne są te czajniki z bambusową rączką. E, one są w takim białym macie, a cena takiego czajnika to już Wam mówię pięćdziesiąt złotych. Na dziale z akcesoriami, e, kuchennymi, łazienkowymi i tak dalej pojawiły się takie bardzo fajne dywaniki do łazienki, które zobaczcie, jakie mają bardzo ładne kolory, biały i taki brudny róż. E, już Wam znajdę cenę. One od spodu mają taką powłokę antypoślizgową, a cena tego dywanika to czterdzieści złotych. Tutaj mamy takie ściągaczki, wiecie, do, do cicików, ja to tak nazywam. Nie wiem, jak się u Was mówi na to, ale pochwalcie się, jak się w Waszym regionie mówi. E, cena to pięć złotych. Tutaj mamy w różnych kolorach. To są, wiecie, te ściągaczki do tych meszków na ubraniach i tak dalej. Takie klejące wkłady jakby. Kolejną ciekawą rzeczą to są takie skórzane pojemniki na chusteczki za piętnaście złotych. Natomiast wyżej to, co Wam bardzo polecam i to jest mój hit, który niedawno w sumie odkryłam, jakoś zawsze byłam anty, za siedem złotych worki próżniowe. Tu mamy jedna, jedną sztukę, ale słuchajcie, one naprawdę bardzo mocno zmniejszają miejsce, także jeżeli macie ograniczone miejsca w szafie, wiele rzeczy, których nie chcecie wyrzucić, a które chcecie po prostu przetrzymać, to te worki są idealnym rozwiązaniem. No i zadyszkę pokrowce na ubrania, czyli na letnie kurtki na przykład, żeby Wam się nie skurzyły.
Jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie o łapce w górę, jeżeli lubicie Pepco i subskrypcji. Tutaj mamy też nowe zestawy prezentowe, e, takie, wiecie, stricte łazienkowe za dwadzieścia pięć złotych. Bądź z takimi napisami. No i tutaj macie mydelniczkę, mydelniczkę stojącą, pudełko na szczoteczki. I już Wam szukam tutaj ceny, tylko muszę to odwrócić, dwadzieścia pięć złotych. No i żeby nie było nudno, że wiecie, wszystko jest białe, to oczywiście dostaniecie też w kolorze czarnym, w imitacji takiego ładnego marmuru. No i cena też to pewnie dwadzieścia pięć, tak, dwadzieścia pięć złotych. Okej, lecimy dalej, bo tu jest jeszcze kilka rzeczy, tak właśnie szukam, co Wam tu chciałam pokazać. Już wiem, nowe dywaniki do łazienki w nowych kolorach. Tutaj macie na przykład w brązie i one kosztują dwadzieścia pięć złotych. Tu jest też zieleń, a obok jest taki ładny morski niebieski. Myślę, że ten niebieski ładnie by się komponował w łazience, dwadzieścia pięć złotych. Na dziale z kosmetykami znajdziemy też nowe pędzle do makijażu za dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, w takich świątecznych opakowaniach, więc też mogą posłużyć jako prezent. No i tutaj zalotkę i tego typu rzeczy do, do makijażu za dwie dyszki. Oczywiście poniżej znajdziemy takie pudełeczka plastikowe za dwanaście złotych, przeźroczyste na przykład z bambusową pokrywką, ale jeżeli nie chcecie przeźroczystych, to są też białe z bambusem. Ja bardzo lubię te pojemniki, bo mają fajną segregację i powiem Wam szczerze, że nie tylko do łazienki się nadają, możecie je nawet na przyprawy stosować. Kosztują dziesięć złotych i mają fajne te przegródki, co na pewno ułatwi posortowanie wszelkiego rodzaju kosmetyków. Do tamtych pudełeczek, które pokazałam Wam wcześniej, mamy też takie na przykład na patyczki, czy na przykład na e, waciki do makijażu za piętnaście złotych, też z taką bambusową zakrętką. Poniżej różnego rodzaju na przykład wałki. Jeżeli lubicie sobie papiloty pleść, to słuchajcie, za osiem złotych macie tam osiem sztuk. Tutaj mamy na przykład, yy, wiecie, te czepki na włosy do kąpieli za pięć złotych. Do kąpieli, po kąpieli, ich możecie też używać chyba do farbowania włosów na przykład. No i druga rzecz to są te do spania takie ręczniki na głowę, które z-, kosztują osiem złotych. Tutaj mamy, zobaczcie, gąbeczki konjac. Nie wiem, czy wiecie, ale one regulują pH skóry, przez to, jaki mają też skład. Także taką gąbeczkę namaczacie w wodzie i wtedy ona właśnie robi się miękka. Taka gąbeczka jest w cenie osiem złotych w Pepco.
Dobra, to teraz lecimy dalej, bo dostaniecie też tutaj ciekawe zestawy i tanie zestawy przede wszystkim do paznokci za piętnaście złotych, bądź takie na przykład też za piętnaście w zestawach takich prezentowych. Co tutaj jeszcze? Ciekawe maty takie też do łazienki, na przykład bambusowe, zobaczcie, kąpielowe za czterdzieści złotych. No i dobra, to teraz lecimy na sprzątanie, bo celulozowe gąbki to jest hit i one są bardzo fajne, za osiem złotych Wam je polecam. To są takie fajne zmywaki celulozowe. Tutaj macie dwie sztuki w zestawie. Natomiast tuż obok są jeszcze takie i tutaj w zestawie są też dwie sztuki za pięć złotych. Dobra, lecąc dalej, tutaj mamy jeszcze takie gąbeczki, też właśnie wykonane z celulozy, celulozy, także jeżeli jesteście eko, tak to Wam się na pewno przydadzą za pięć złotych. Poniżej takie fajne zestawy też, zobaczcie, plastikowe, mydelniczka, macie też pojemnik na waciki na przykład, bądź i na szczoteczki, coś tam możecie sobie upchnąć za dyszkę, także jeżeli nie chcecie inwestować w te droższe, tutaj za dziesięć złotych macie taki jakby trójpak. Ok, tutaj mamy jeszcze e, kule do suszarki. One powodują to, że zmiękczają też materiał. Ich cena to jest dziesięć złotych, więc takie kule do suszarki, jeżeli macie suszarki, to naprawdę bardzo Wam polecam. Tutaj mamy na przykład różnego rodzaju e, torby na zakupy, na przykład za dziesięć złotych, bądź na owoce, jakieś takie fajne woreczki za trzy złote. Tutaj natomiast takie większe, zobaczcie, w takich większych zestawach. Cena to jest piętnaście złotych. No i co jeszcze chciałam tu na końcu pokazać, to już chyba wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie, do zobaczenia, hej.